Potrzebujemy od was w takim razie po raz ostatni jakiegoś miejsca, gdzie może jakiś Barnsley jest fajne miejsce. Na pewno jest Barnsley plaża, no.
Plaża.
Macie plażę?
Barnsley jest.
Parawany, fale.
Recepcja przy hotelu.
Recepcja przy hotelu, super. Recepcja przy hotelu w Barnsley, bo macie tam na hotele, nie?
Nie wiem, ja nie są.
A jakie?
Tak, ja.
<laughs>
Super, no. Fajnie, że macie. Czyli recepcja przy hotelu w Barnsley.
Ale nie, nie byłem nigdy. Ja tu drugi raz jestem.
Aha.
Wow.
W ogóle jak się mówi Barnsley czy Barnsley?
Barnsley.
Barnsley. Kim jest Dorota w tej grze? Jak?
Pingwinem.
Celebrytą,
Celebrytą. O.
Celebrytą, jasne, że celebrytą.
który zawitał do Barnsley.
O.
Biorę to.
Jedyny celebryta, który tutaj zawitał chyba, co?
Doda?
Dorotka może być Dodą.
Dodą.
Król Karol przyjechał na noc do was.
<laughs>
Bo ma być gwiazdek Doda.
Dobrze, celebryta, ale weźmy Dodę, tak? Doda celebrytka.
Może być. Może być.
Doda przyjechała do Barnsley. Recepcja w hotelu. Przy hotelu.
Mogę nią być, tylko na 10 minut, żeby cele zrobiła.
3, 2, 1.
Impro! No bo jestem.
O,
Jestem tutaj w tym tejże mieścinie, nie wiem, czy to...
Barnsley! Barnsley. I jak się cieszę, jak się cieszę, jak dowiedziałem się, jak tylko dostałem maila, że pani przyjeżdża, to od razu
Tak. Aha. Doceniam, doceniam, doceniam.
super!
Bagaże proszę szybko.
Już, a mógłbym tylko pani, bo mam taką prośbę, bo ja też piszę piosenki.
Jaką proszę? O!
I tylko chciałem pani pokazać tekst mojej najnowszej piosenki. Tylko początek, niech pani rzuci okiem tylko na początek, na to pierwsze zdanie. Ale jestem podniecony, to. Takie mam takie pierwsze zdanie mojej piosenki. Mały, ale wariat. Mały, ale wariat. Czy to by się sprzedało? Czy to by się sprzedało? Czy... Niech mi Doda powie, czy to by się sprzedało?
To jest takie w moim klimacie, wie pan. To od razu mi się to bardziej podoba.
Mhm. No.
A macie tu takich małych wariatów?
Pełno. Sami Barnsley tacy.
Super! A pokoik już gotowy dla mnie?
O pokoik, ja już biorę, ja już wychodzę z recepcji, ja już ten, wszystko przygotowane, tak jak pani mówiła. Mhm.
Tak. I ja dostałam zaproszenie specjalne tutaj, tak?
Mhm. Tak, tak.
Ja dlatego przyjechałam, ponieważ w zaproszeniu było napisane wyraźnie:
Mhm.
jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. I ja mówię, kurde, w Polsce to jestem celebrytką, że mi zawsze po prostu pościel dają. A tu w Barnsley sama sobie muszę ścielić. To mówię, wow! Challenge! A ja challenge lubię, także...
Tak.
Super.
I jeszcze co jeszcze oprócz tego, że pani, to, no to jest tak super celebrycki hotel, oprócz tego, że pani musi sama pościelić, to musi pani jeszcze posprzątać po poprzednich tych, po poprzednich Ale to jest taki specjalny hotel dla celebrytów, żeby poczuli się jak my wszyscy.
Wow!
Aha, taki challenge.
Wow!
Ale ja słyszałem właśnie, że tak pani sobie da radę.
Super, ekstra.
Tak, mhm.
Ja już się cieszę. I jeszcze mogłabym na przykład coś jeszcze bym chciała zrobić.
Tak, tak.
Dopłacę ekstra.
Dopłaci, to ja mam pomysł, tak? Szef, kierownik tego hotelu prosił mnie, żeby pani zrobiła takie coś, tak? On to mi napisał na kartce, żeby pani Dodo zrobiła piechotą do lata. Żeby pani poszła piechotą do lata. Po prostu on po prostu chciał, żeby pani tą piosenkę Pójdę piechotą do lata przerobiła na taki super hit i żeby to było, wszyscy wiedzieli, że to jest z Barnsley również. Aha.
To może byśmy przerobili tytuł na piechotą do Barnsley latem.
<laughs> Zrobi to pani, zrobi to pani.
No pewnie, pewnie, że tak, pewnie, że tak.
O!
To i teraz gdybym na przykład tutaj sobie, ja jeszcze teledysk nagram w Barnsley.
Wszyscy tu się ucieszą. Ha, serio?
Ja to widzę, ja to widzę, ja to wszystko widzę. I byście to mogli tutaj puszczać na billboardzie.
Wszyscy będą zachwyceni.
Tak, ale jeszcze do tego nagram kolejny hit.
Aha. Jaki?
Ja już widzę ten tytuł. To już było, bo zupa była zasłona. To już mój stary hit. A nowy będzie Jestem w Stegnie na plaży. Jestem w Stegnie na plaży. Mały wariat mi się marzy. A tacy tylko w Barnsley.
Co?
Więc przyjedź tu.
No!
I się tak trochę powyginam, nie wiadomo.
Wow!
A pan będzie w moich chórkach.
Doda!
Jędrek!
Dziękuję bardzo! Wystąpiła przed Państwem grupa komedii improwizowanej Żółta Łódź Podwodna!